Płomienne lato tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku w Meksyku. To było lato, w którym pot i łzy mieszały się na legendarnym stadionie Azteca. Tego roku zachodnioniemiecka drużyna pod wodzą cesarza Franza Beckenbauera zapisała się w historii pełnym emocji. Byli nieustępliwymi wojownikami, którzy podnieśli się z krawędzi porażki, by wyrównać dwa dwa z Argentyną Maradony w finale, by ostatecznie załamać się w ostatnich minutach. Dzięki żelaznej dyscyplinie i niezłomnemu duchowi Die Mannschaft nie tylko zapewnili sobie drugie miejsce, ale także położyli podwaliny pod zwycięstwo w Mistrzostwach Świata cztery lata później. Ale kiedy zgasły światła stadionu, a gwizdek sędziego ucichł i odszedł w zapomnienie. Co stało się z bohaterami tamtej epoki? Minęło prawie czterdzieści lat, a czas odcisnął głębokie ślady na ich życiu. Niektórzy stali się postaciami wpływowymi, inni żyją w odosobnieniu, a jeszcze inni zostali pochowani na zawsze. Cofnijmy się w czasie i przejrzyjmy karty życia złotego pokolenia Niemiec Zachodnich w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Harald Toni Schumacher był w tamtym roku gigantem o niezwykle silnej osobowości, grając w bramce reprezentacji Niemiec Zachodnich. W wieku trzydzieści dwa lata Schumacher był nie tylko niezawodnym bramkarzem, ale także wytrwałym przywódcą duchowym. Choć wciąż nosił piętno po starciu z Batistonem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku, w Meksyku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, Schumacher udowodnił swoją pozycję światowej klasy, zwłaszcza dzięki znakomitym umiejętnościom w obronie rzutów karnych w ćwierćfinale z gospodarzem, Meksykiem. Uosabiał wytrwałość. Był złym chłopakiem w bramce, gotowym zrobić wszystko, by bronić bramki. Jednak życie Schumachera po tym turnieju było serią wydarzeń spowodowanych jego własną, otwartą osobowością. Zaledwie rok po Mistrzostwach Świata opublikował autobiografię Anpfiff, Gwizdek otwarcia, obnażając mroczną stronę niemieckiej piłki nożnej. Od dopingu po zakulisowe skandale. Książka stała się bestsellerem, ale jednocześnie oznaczała koniec jego szczytowej kariery w reprezentacji i kolonii. Został zwolniony, odizolowany i zmuszony do przeprowadzki do Turcji, aby kontynuować grę w piłkę nożną. Poza boiskiem życie osobiste Schumachera również było burzliwe, naznaczone rozpadami małżeństw. Jednak odporność psychiczna człowieka, który stawił czoła dziesiątkom tysięcy wrogich kibiców, pomogła mu się podnieść. Nie zdecydował się na ucieczkę, lecz skonfrontował się z opinią publiczną, uczestnicząc w treningach bramkarskich i pracując jako komentator telewizyjny. Wygląda na to, że rola czarnego charakteru na boisku zakorzeniła się w jego życiu, przekształcając go w człowieka nieustannie walczącego z prądem. Dziś, w wieku siedemdziesięciu lat, Harald Schumacher odnalazł spokój. Wycofał się w cień, ciesząc się spokojnym życiem, zostawiając za sobą zamęt przeszłości. Ale w oczach kibiców pozostaje jednym z najbardziej charyzmatycznych i utalentowanych bramkarzy w historii niemieckiej piłki nożnej.
Lothar Matthäus miał wtedy zaledwie dwadzieścia pięć lat i był pełen młodzieńczej energii i entuzjazmu. Beckenbauer powierzył mu zadanie, które uważano wówczas za najtrudniejsze na świecie – krycie Diego Maradony. Matthäus był sercem i duszą pomocy, perpetuum mobile z niestrudzoną zdolnością do pokrycia całego boiska. Chociaż nie udało mu się całkowicie zatrzymać argentyńskiego geniusza, występ Matthäusa ugruntował jego status przyszłej supergwiazdy. Uosabiał niemiecką wytrwałość, wszechstronną technikę i błyskotliwe myślenie taktyczne. Po turnieju w Meksyku kariera Matthäusa rozkwitła. Został kapitanem, zdobył Puchar Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku i zdobył europejską złotą piłkę. Przeniósł się do Interu Mediolan, stając się ikoną Serie A, a następnie wrócił do Bayernu Monachium, by zdominować Bundesligę jako stylowy libero. Matthäus jest rekordzistą pod względem udziału w pięciu mistrzostwach świata, co czyni go postacią wybitną w światowej piłce nożnej. Jednak życie osobiste Matthäusa było równie burzliwe i szeroko komentowane, co jego talent. Z pięcioma małżeństwami i niezliczonymi związkami romantycznymi, szeroko opisywanymi przez prasę, Matthäus często pojawiał się w wiadomościach rozrywkowych. Był postrzegany jako kobieciarz, nieco dziecinny i impulsywny w związkach, co stanowiło jaskrawy kontrast z jego chłodnym, precyzyjnym zachowaniem na boisku. Niemniej jednak nikt nie może zaprzeczyć jego płomiennej pasji do piłki nożnej. Dziś, w wieku sześćdziesiąt trzy lata, Matthäus jest jednym z czołowych analityków piłkarskich na świecie. Jego głos ma ogromne znaczenie, a on sam wciąż dużo podróżuje, aby inspirować młodych zawodników. Pełne życia życie, w którym chwała boiska przeplata się z kontrowersjami dnia codziennego, stworzyło wyjątkowego Lothara Matthäusa. Karl-Heinz Rummenigge miał trzydzieści lat w sezonie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. Nosił opaskę kapitańską, ale jego nogi były obciążone kontuzjami, choć nie był już w szczytowej formie z początku lat osiemdziesiątych. Kalle pozostał solidnym wsparciem moralnym. Jego strzał głową, który zmniejszył stratę do jeden dwa w finale, był dowodem jego instynktu zabójcy i ducha nieustępliwości. Na boisku w tym roku Rummenigge był uosobieniem doświadczonego wojownika, zaciskającego zęby i znoszącego ból, by walczyć o barwy swojej drużyny. Po zakończeniu kariery piłkarskiej Rummenigge wybrał drogę, na której niewielu piłkarzy odniosło tak spektakularny sukces. Został genialnym menedżerem. Zamiast trenować, włożył stylowy garnitur, wszedł do sali konferencyjnej i został prezesem Bayernu Monachium. Pod jego kierownictwem Bayern stał się jednym z najpotężniejszych imperiów finansowych i piłkarskich w Europie. Pełnił również funkcję prezesa Europejskiego Stowarzyszenia Klubów E C A, co uczyniło go jednym z najpotężniejszych ludzi w światowej piłce nożnej. Życie osobiste Rummenigga stanowi jednak jaskrawy kontrast z jego olśniewającym wizerunkiem władzy.
Niezwykle skrytego i stabilnego. Ma szczęśliwą i stabilną rodzinę, wolną od skandali. Inteligencja, opanowanie i logiczne myślenie napastnika światowej klasy doskonale sprawdziły się w jego roli lidera. O ile na boisku był tym, który wykańczał akcję, o tyle w świecie biznesu był tym, który zamykał miliardowe kontrakty. Obecnie, chociaż wycofał się z roli doradcy, Rummenigge pozostaje szanowanym ojcem chrzestnym niemieckiej piłki nożnej, symbolem udanego przejścia od piłkarza do odnoszącego sukcesy biznesmena. Andreas Brehme w wieku dwudziestu pięciu lat na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku był zachwycającym odkryciem na lewym skrzydle. Z równie sprawnym posługiwaniem się obiema nogami, Brehme był groźną bronią w sytuacjach stałych fragmentów gry. To on wykonał rzut rożny i rzut wolny, które pozwoliły R F N wyrównać w finale. Brehme był nie tylko pilnym obrońcą, ale także artystą z precyzyjnymi dośrodkowaniami, cichym bohaterem, który zawsze wiedział, jak zabłysnąć, gdy drużyna najbardziej go potrzebowała. Kariera Brehmego osiągnęła później jeszcze większy rozkwit dzięki decydującemu golowi z rzutu karnego w finale Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, który poprowadził Niemcy do Mistrzostwa Świata. Spędził wspaniałe lata w Interze Mediolan pod wodzą Matthäusa i Klinsmanna. Po zakończeniu kariery próbował swoich sił jako trener, ale nie odniósł spektakularnych sukcesów. Życie Brehmego po okresie rozgłosu miało swoje smutne chwile, borykał się z trudnościami finansowymi i musiał imać się różnych zajęć, aby związać koniec z końcem, ale nigdy nie stracił łagodnego uśmiechu i miłości do piłki nożnej. Nadal często pojawia się na imprezach legendarnych klubów i jest uwielbiany przez kibiców za swoją szczerość i pokorę. Jednak ta wspaniała podróż dobiegła nagłego i bolesnego końca. Pewnej lutowej nocy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku druzgocąca wiadomość zszokowała cały piłkarski świat. Andreas Brehme zmarł w wieku sześćdziesiąt trzy lata po nagłym zawale serca. Jego odejście pozostawiło ogromną pustkę i niewyobrażalny smutek wśród kolegów z drużyny i kibiców. Bohater tamtej magicznej nocy w Rzymie, obrońca z dawną gracją stóp, odszedł do Boga, pozostawiając po sobie dziedzictwo w postaci znakomitych zagrań na boisku i pamięć o utalentowanym, lecz nieszczęśliwym człowieku. Rudi Völler, dwudziestosześcioletni napastnik z charakterystycznymi kręconymi włosami i zawadiackim wąsem, był superrezerwowym R F N w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Wchodząc na boisko z ławki rezerwowych w finale, to właśnie Völler strzelił głową wyrównującego gola na dwa dwa i rozpalił nadzieję w całym kraju, zanim doszło do tragedii. Styl gry Völlera to połączenie szybkości, instynktu strzeleckiego i zaciekłej walki. Był napastnikiem, którego obawiał się każdy obrońca, lisem w polu karnym.
Po mistrzostwach Meksyku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Völler nadal odgrywał kluczową rolę w zwycięstwie Niemiec w Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Jego kariera klubowa obfitowała również w tytuły z Romą i Marsylią, gdzie wygrał Ligę Mistrzów. Po zakończeniu kariery piłkarskiej Völler przeszedł na stanowisko trenera i dyrektora sportowego. Najbardziej pamiętne jest to, że poprowadził walczącą o przetrwanie reprezentację Niemiec do finału Mistrzostw Świata w dwa tysiące drugim roku. Völler jest pamiętany nie tylko za talent, ale także za szczerą, niekiedy porywczą, ale bardzo autentyczną osobowość. Doskonałym przykładem jest jego legendarny wybuch gniewu w telewizji, broniący swoich zawodników. Poza boiskiem ciocia Käthe, ciocia Käthe, jego pieszczotliwy przydomek, to człowiek rodzinny, serdeczny i niezwykle popularny wśród niemieckiej publiczności. Uosabia otwartość i prostolinijność. Łączy Völlera na boisku i poza nim pasja. Daje z siebie wszystko we wszystkim, co robi, a jego upodobania i antypatie są oczywiste. Dziś, w wieku sześćdziesiąt cztery lata, Rudi Völler wciąż nie odpoczywa. Pełni funkcję prezesa reprezentacji Niemiec, wciąż niestrudzenie wnosząc swój intelekt w odrodzenie niemieckiej piłki nożnej. Jego włosy mogą posiwieć od żywiołów, ale płomień namiętności w jego oczach nigdy nie zgasł. W wieku trzydzieści dwa lata Felix Magath był jednym z najbardziej doświadczonych graczy pomocników R F N, chociaż nie pojawiał się regularnie w pierwszym składzie w Meksyku. Za każdym razem, gdy to robił, Magath wnosił do gry spokój i doskonałą kontrolę. Był cichym dyrygentem, bohaterem Hamburg S V, zdobywając decydującą bramkę w Pucharze Europy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Na boisku Magath uosabiał dyscyplinę, taktyczne myślenie i niezbędne opanowanie prawdziwego rozgrywającego. Jednak najciekawszy aspekt Felixa Magatha tkwi w późniejszym rozdziale jego kariery trenerskiej. Stał się jednym z najbardziej wymagających trenerów na świecie, zyskując przydomek Quellix Cat. Jego mordercze treningi fizyczne z piłkami lekarskimi i wyczerpujące biegi górskie stały się jego znakiem rozpoznawczym. Magath wierzył, że tylko żelazna dyscyplina i najwyższa sprawność fizyczna mogą przynieść sukces, co udowodnił podwójnym tytułem mistrzowskim Bundesligi z Bayernem Monachium i cudownym zwycięstwem w mistrzostwach z Wolfsburgiem. Za stalową fasadą dyktatora na boisku treningowym Magath krył się człowiek o wyjątkowej filozofii życia, zamiłowaniu do szachów i spokoju ducha. Kontrast między artystycznym graczem a bezwzględnym trenerem zawsze intryguje ludzi. Specjalizował się w gaszeniu pożarów w walczących ze sobą drużynach, ożywiając zdemoralizowane drużyny żelazną ręką. Dziś, mimo że przeszedł na emeryturę z najwyższej klasy trenerskiej, nazwisko Felix Magath pozostaje postacią budzącą lęk, a zarazem szacunek dla pokoleń zawodników. Świadectwem skrajnej, ale skutecznej filozofii ciężka praca popłaca.
Trzydziestodwuletni Dietmar Jakobs był filarem defensywy. Grał jako obrońca lub defensywny pomocnik, prezentując nieustraszony, agresywny styl gry. W Meksyku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Jakobs był jednym z kluczowych zawodników, którzy pomogli defensywie Beckenbauera stawić czoła silnym przeciwnikom. Był zawodnikiem, który poświęcał się bez reszty, broniąc bramki swoim ciałem, oddanym wojownikiem, jakiego każdy trener chciałby mieć. Ale los zadał mu okrutny cios. Zaledwie trzy lata po triumfie w Meksyku, podczas meczu dla Hamburg S V w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, Jakobs uległ jednemu z najtragiczniejszych wypadków w historii piłki nożnej. Próbując uratować piłkę, wpadł na siatkę, a metalowy hak, używany do mocowania siatki do podłoża, przebił mu plecy. Ten rzadki i tragiczny wypadek przeciął nerw, zmuszając go do natychmiastowego zakończenia kariery, gdy wciąż był zdolny do gry na najwyższym poziomie. Z bohatera futbolu Jakobs musiał przystosować się do życia jako zwykły człowiek, zmagając się z długotrwałymi skutkami kontuzji. Nie pozwolił jednak, by tragedia go pokonała. Jakobs wybrał spokojne życie, z dala od blasku reflektorów futbolu, który przyniósł mu tak wiele bólu. Przeszedł do branży ubezpieczeniowej, stając się oddanym konsultantem, tak jak w swojej karierze piłkarskiej. Historia Jakobsa to dobitne przypomnienie kruchości życia piłkarza. Dziś żyje spokojnie z rodziną w Hamburgu, zadowolony z roli męża i ojca, będąc żywym dowodem siły, z jaką stawił czoła okrutnemu losowi. Hans-Peter Briegel, nazywany walcem parowym Palatynatu, był fenomenem fizycznym na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Początkowo dziesięcioboista, Briegel dysponował niezwykłą siłą, szybkością i wytrzymałością. W wieku trzydziestu lat rozbijał skrzydła lub grał jako defensywny pomocnik, wykorzystując swoją muskularną siłę, by zdominować przeciwników. Briegel grał bez ochraniaczy, a jego skarpetki często zsuwały się do kostek. Dziesięć dziki wizerunek stał się symbolem niemieckiej sprawności fizycznej. Po zakończeniu kariery w reprezentacji Włoch, Briegel kontynuował swoje sukcesy, grając dla Hellas Verona i Sampdorii. Był jednym z pierwszych niemieckich piłkarzy, którzy odnieśli wielki sukces w Serie A. Przechodząc do roli trenera, Briegel wybrał bardziej wymagającą ścieżkę, prowadząc mniejsze reprezentacje, takie jak Albania i Bahrajn. Przyniósł niemieckiego ducha walki na te nieznane tereny, zyskując szacunek Albańczyków jako bohatera, który podniósł poziom piłkarski swojego kraju. W rzeczywistości Briegel jest prostym człowiekiem, który kocha naturę i wiedzie skromne życie, zgodnie ze swoim pseudonimem. Nie znosi blichtru i blasku mediów, a radość znajduje w pracy zawodowej i cichej działalności charytatywnej. Jego kariera dowodzi, że siła woli i siła fizyczna mogą zrekompensować brak ekstrawaganckiej techniki. Dziś Hans-Peter Briegel nadal uczestniczy w lokalnych rozgrywkach piłkarskich, wiedzie wygodne i szanowane życie, niczym czołg, który znalazł oazę spokoju.
Klaus Allofs, lat dwadzieścia dziewięć, przybył do Meksyku jako najlepszy strzelec Bundesligi. Był nowoczesnym napastnikiem, inteligentnym w ruchu, wszechstronnym w wykończeniu akcji i doskonałym w grze zespołowej. Chociaż Mistrzostwa Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku nie były jego najbardziej dynamicznym turniejem indywidualnym, gdyż musiał dzielić się światłem reflektorów z Rummenigge i Völlerem, Allofs i tak zdobył dwie kluczowe bramki, a najbardziej pamiętną była bramka wyrównująca przeciwko Urugwajowi. Był zawodnikiem, który grał głową, zawsze spokojnym i bystrym. Ta inteligencja pomogła Allofsowi osiągnąć niezwykle udaną karierę po zakończeniu kariery piłkarskiej. Zamiast zostać trenerem, wybrał ścieżkę menedżerską i został jednym z najlepszych dyrektorów sportowych w Niemczech. Allofs był głównym architektem drużyny Werder Brema, która zdobyła dublet w dwa tysiące czwartym roku, a następnie Wolfsburga, który wygrał Bundesligę w dwa tysiące dziewiątym roku. Ma wyczucie talentu i doskonałe umiejętności negocjacyjne na rynku transferowym. Życie osobiste Allofsa naznaczone zostało wielką stratą, gdy jego pierwsza żona zmarła na raka piersi, pozostawiając go z samotnym wychowywaniem dzieci. To wydarzenie uczyniło go bardziej introspektywnym, ale i silniejszym. Aktywnie angażuje się w akcje charytatywne na rzecz walki z rakiem i zawsze stawia rodzinę na pierwszym miejscu. Wizerunek wyrafinowanego i mądrego Allofsa na trybunach V I P stadionów jest dziś doskonałą kontynuacją inteligentnego napastnika, którym kiedyś był. Obecnie pozostaje wpływową postacią w Fortunie Düsseldorf, swój rodzinnym klubie, nadal wnosząc swój wkład w futbol dzięki doskonałym umiejętnościom menedżerskim. Norbert Eder, trzydzieści lat, był cichym, ale niezastąpionym nazwiskiem w tej pełnej gwiazd drużynie. Beckenbauer obdarzył go całkowitym zaufaniem i zagrał we wszystkich siedmiu meczach Mistrzostw Świata w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. Był pracowitym obrońcą, grał prosto, ale z maksymalną skutecznością, specjalizując się w czyszczeniu, aby gwiazdy ataku mogły zabłysnąć. Bez efekciarstwa i rozgłosu. Eder uosabiał poświęcenie i odpowiedzialność. Po osiągnięciu chwały z reprezentacją i Bayernem Monachium, Eder wybrał zupełnie zwyczajne życie po przejściu na emeryturę. Nie został gwiazdą telewizji ani trenerem najwyższej klasy, ale zarządzał rodzinną kwiaciarnią i trenował lokalne drużyny amatorskie. Dla Edera radość płynie z oglądania dzieci grających w piłkę nożną i cieszenia się spokojnym życiem z żoną i dziećmi. Jest bohaterem, który postanowił zapomnieć o blasku fleszy, by w pełni cieszyć się prostymi radościami dnia codziennego. Jednak ta cicha podróż zakończyła się smutkiem dla tych, którzy kochali niemiecką piłkę nożną w latach osiemdziesiątych. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego roku, po długiej walce z chorobą, Norbert Eder zmarł w wieku sześćdziesiąt trzy lata. Jego śmierć nie była tak spektakularna jak śmierć innych wielkich gwiazd, ale pozostawiła głęboki smutek. Koledzy z drużyny wspominają go jako niezwykle niezawodnego przyjaciela, kogoś, kto nigdy nie odmawiał zadania na boisku i życzliwego człowieka do ostatnich chwil życia.
Karl-Heinz Förster, dwudziestosiedmiolatek, nazywany był szczypcami zachodnioniemieckiej defensywy. Dzięki wytrwałym odbiorom i precyzyjnym wślizgom Förster był koszmarem dla każdego napastnika drużyny przeciwnej. Podczas Mistrzostw Świata w Meksyku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku był bezpośrednim dowódcą defensywy, kryjąc kolegów z drużyny i neutralizując wielu czołowych napastników. Wytrwałość i opanowanie Förstera były niezbędne dla niemieckiego czołgu. Po zakończeniu kariery piłkarskiej Förster przeszedł fascynującą transformację. Z niszczyciela akcji ofensywnych stał się budowniczym karier zawodników. Stał się jednym z najbardziej renomowanych i utytułowanych agentów w Niemczech. Dzięki swojemu doświadczeniu i prestiżowi byłego mistrza był mentorem i mentorem wielu młodych talentów niemieckiej piłki nożnej, takich jak Niklas Süle i Timo Werner. Życie Förstera toczyło się w bogactwie i dyskrecji. Wolał nie pojawiać się w mediach, pracując cicho i ciesząc się owocami swojej błyskotliwej kariery biznesowej. Związek między rolami środkowego obrońcy a agenta jest dziwny. Obie wymagają czujności, umiejętności odczytywania sytuacji i niezachwianej ochrony swoich klientów. Dziś, w wieku sześćdziesiąt sześć lat, Karl-Heinz Förster pozostaje ukrytym potentatem, cieszącym się spełnionym życiem i nadal przyczyniającym się do rozwoju piłki nożnej na swój własny, niepowtarzalny sposób. Pierre Littbarski, dwadzieścia sześć lat, wniósł do reprezentacji Niemiec zachodnich zupełnie inną energię. W drużynie ciężko pracujących robotników i muskularnych wojowników Liti był prawdziwym artystą. Dzięki charakterystycznym krzywym nogom Obeine posiadał magiczną zdolność dryblingu, przemykając się przez obronę przeciwnika niczym mała wiewiórka, chociaż nie występował często w pierwszym składzie na tym turnieju, tylko raz. Według statystyk i głównie wchodził na boisko jako rezerwowy, by wyprowadzać przełamania. Za każdym razem, gdy Littbarski dotykał piłki, publiczność wstrzymywała oddech, czekając na cud. Był delikatną przyprawą, której Beckenbauer używał, by przełamać sztywność naukowego stylu gry. Dalsza kariera Littbarskiego była ekscytującą przygodą. Jego szczytowym momentem było zwycięstwo w Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdzie był niezastąpionym filarem drużyny. Ale to, co uczyniło Littbarskiego jeszcze bardziej wyjątkowym, to jego decyzja o grze w Japonii na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy J-League dopiero raczkowała. Stał się jedną z pierwszych zachodnich gwiazd, które zadebiutowali w japońskiej piłce nożnej i był czczony przez Japończyków jako wielkim sensei, nauczyciel.
Życie osobiste Littbarskiego również było ściśle powiązane z tą wymianą kulturową. Odnalazł prawdziwą miłość w Japonii. Poślubił Japonkę i mówił płynnie po japońsku. W przeciwieństwie do swojego intensywnego skupienia na boisku, poza nim Littbarski był człowiekiem pełnym humoru i optymizmu, zawsze uśmiechniętym. Trenował w wielu miejscach, od Niemiec, Japonii i Australii po Iran, prowadząc wędrowny tryb życia niczym pasjonat. Dziś, w wieku sześćdziesiąt cztery lata, Littbarski jest ambasadorem marki i skautem Wolfsburga. Wiedzie spokojne i satysfakcjonujące życie, zapamiętany jako jeden z najbardziej eleganckich i utalentowanych technicznie siódemek w historii niemieckiej piłki nożnej. Wędrowiec, który odnalazł szczęście po drugiej stronie globu. Thomas Berthold był najmłodszym członkiem drużyny, mając zaledwie dwadzieścia jeden lat. Młody, utalentowany, ale i impulsywny. Berthold pozostawił niezatarty ślad w Meksyku, ale w katastrofalny sposób. W napiętym meczu ćwierćfinałowym z gospodarzem, Meksykiem, stracił panowanie nad sobą i otrzymał czerwoną kartkę, stawiając kolegów z drużyny w trudnej sytuacji z dziesiątką. Na szczęście R F N i tak wygrała w rzutach karnych. W tamtym roku Berthold był uosobieniem porywczego młodego konia, naturalnie utalentowanego, ale z gorącym temperamentem, zawsze na granicy wybuchu. Po turnieju Berthold znacząco dojrzał i stał się światowej klasy obrońcą, zdobywając Mistrzostwo Świata w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku z reprezentacją Niemiec. Jego kariera klubowa obfitowała w błyskotliwe lata w A S Roma, Włochy i Bayernie Monachium. Jednak jego buntownicza osobowość nigdy nie zbladła. W Bayernie został kiedyś zepchnięty na ławkę rezerwowych, mimo że otrzymywał ogromne wynagrodzenie. A mimo to nonszalancko grał w golfa, co sprawiło, że prasa nazywała go mistrzem świata na wakacjach. Berthold zawsze był kimś, kto nie bał się iść pod prąd, nie bał się opinii publicznej i żył według własnych zasad. Ten odwrotny kurs nadal wpływał na jego życie po przejściu na emeryturę, ale tym razem w mroczniejszym odcieniu. Niegdyś popularny i otwarty komentator telewizyjny, Berthold zszokował opinię publiczną podczas pandemii COVID dziewiętnaście, otwarcie wspierając ruch Querdenker w Niemczech. To kontrowersyjne stanowisko doprowadziło do rozwiązania z nim kontraktów przez stacje telewizyjne i do jego całkowitego wykluczenia ze świata futbolu. Dziś, w wieku sześćdziesiąt jeden lat, Thomas Berthold wiedzie stosunkowo odosobnione życie i rzadko pojawia się w mediach głównego nurtu. Z gwiazdy u szczytu sławy postanowił stanąć na uboczu społeczeństwa, co jest prowokującym do refleksji wydarzeniem, ukazującym kruchą granicę między silną osobowością a wyobcowaniem z epoki.